Do pana premiera powiedziałem, że bardzo wiele nas dzieli, bo to jest prawda, ale Lechia Gdańsk nas łączy. Pan premier był przekonany, że musimy się zacząć do siebie przyzwyczajać, więc nie rozumiałem potem tego zachowania pana premiera, w którym w jakimś sensie, ostatecznie nie, ale w jakimś sensie kwestionował wynik wyborów, bo nasze spotkanie na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego pokazało może nie entuzjazm w oczach pana premiera, że musimy się do siebie przyzwyczajać, ale pewność, że staniemy przed taką okolicznością.
No to rzeczywiście niesamowita historia, żeby na czele państwa stało dwóch kibiców Lechii Gdańsk. To jest jakieś zobowiązanie do współpracy w, w sytuacji, kiedy wokół tak naprawdę świat się zmienia, mamy wojnę za naszą wschodnią granicą. To jest pora i moment, żeby nie było wewnętrznej wojny domowej, tylko żeby była współpraca, żeby Polska szła do przodu. Pan może coś takiego zadeklarować?
Oczywiście we wszystkich kwestiach, które odnoszą się do spraw bezpieczeństwa, które odnoszą się do spraw dobrobytu Polaków, do tych rzeczy, które są dla Polaków ważne.